Witam was serdecznie na kanale Lakarnum. Ja się nazywam Paweł Rosa i będę dzisiaj wyjątkowo waszym hostem. <laughs> Kiedy mi się znudzi ten żart w końcu? <laughs> Nigdy. I dzisiaj zapraszam was do wspólnego oglądania nowego odcinka z programu Sekrety Sąsiadów. A, jeszcze sekunda. Koniec będzie oglądania zegara. Koniec! Myślicie, że ja nie czytam komentarzy? Ja widzę wasze komentarze, gdzie mi piszecie, że wy bardziej się skupiacie na tym zasranym zegarze niż na mnie. Ja potrzebuję waszej atencji. Oddajcie mi całą atencję! Okej, teraz możemy już zacząć. Zapraszam.
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy tak naprawdę wiemy, kim oni są? Oto Karolina i Ewa. Te najlepsze przyjaciółki mieszkają razem.
Ach tak, młode dziewczyny, studentki, drewniany obraz z Matką Boską na ścianie. Tak.
Są studentkami i potrafią korzystać z życia, ale teraz przygotowują się do egzaminów. Przy tej samej ulicy mieszka Adam ze swoją dziewczyną.
Teraz nie mam czasu z tobą o tym rozmawiać. Jak chcesz, to porozmawiam wieczorem, okej?
Myślę, że nie chcę z tobą już więcej rozmawiać.
Ale kochanie, to, to mój dom jest. To, to mój dom, to, to ty idź stąd.
Są razem od dziesięciu lat, ale ostatnio w ich związku się nie układa. Czy którejś z młodych sąsiadek uda się zdobyć Adama? Czy mężczyzna zasieje ziarno niezgody między przyjaciółkami? Karolina i Ewa dzielą ze sobą wszystko.
Zaskoczę was mówiąc, że nawet dzielą szczoteczki do zębów i chusteczki do nosa.
Tego ranka pewna wiadomość wprowadzi napięcie w ich przyjaźń.
Jest! Wszystko zaliczyłam, zdałam wszystko, skończyłam semestr i zaczynam staż.
Ło, Karola, super się cieszę. A, a, a jaki semestr skończyłaś? Jakie studia? E, e, za, zarządzanie. To, to powodzenia życzę, Karola. Po, po, powodzenia. <laughs> Ej, ja studiowałem zarządzanie. Pozwólcie mi sobie żartować z tego. Dajcie mi chociaż tą jedną małą przyjemność w życiu.
Super, Karola, mega się cieszę.
Sześć lat, sześć lat na to czekałam. I wiesz, co jest najlepsze? Prawie w mojej dwudziestej piątej urodziny. Zrobimy taką imprezę, że wszyscy to zapamiętają.
E, Karola, mów za siebie, ja odpadam. W poniedziałek mam egzamin, do tego poprawkę, także nie mam mowy o żadnej imprezie w weekend.
Hello, nie mam urodzin za dwa tygodnie. To ten weekend.
Hello, impreza!
Karolina, imprezujemy cały rok. Nie możesz poczekać tych trzech dni, aż będę po egzaminie?
Słuchaj, no kochana, no, no ja nie mogę poczekać tych trzech dni dodatkowych, bo mi poziom alkoholu we krwi spada, ja nie mogę czekać.
Jezu, muszę zadzwonić. Muszę zadzwonić do Pyry, do Kielona, do Piguły, do wszystkich, nie?
Kielon, Piguła, y, mamy jeszcze takiego kolegę z dzieciństwa, y, Browar się nazywa, taki jeszcze inny kolega ze studiów, nazywa się Kufel. A, jeszcze mam takiego jednego znajomego, to jest kolega rodziców, nazywa się y, Wódka zero siedem Belweder czterdzieści procent y, zawartości alkoholu. Tak, tak się nazywa, naprawdę.
Szczęśliwa i zawsze gotowa do zabawy Karolina nie ma zamiaru pozwolić Ewie uczyć się dzisiaj.
Oto wygrana dnia! Taczka Lecha!
Nie, nie wierzę, że to zrobiłaś. Ukradłaś Lechowi taczkę?
A jak? Prosto z jego posesji.
Karolina, Lecho ma niepełnosprawną żonę, on, on tą taczką tą żonę wozi. Karolina, oddaj tą taczkę, ty jakaś chora jesteś. Dlaczego ty prześladujesz osoby niepełnosprawne? K- Karolina!
A więc...
Jak mi odpowiesz na te punkty? To będzie chyba...
Ewa, Karolina, zacznij swój dzień, dobry dzień z, z dobrą kawą i projektem. Zabij się, Karolina, zabij się.
A więc, moja droga, twój ruch.
Okej, ale żeby od razu kraść Lechowi taczkę, to chyba lekkie przegięcie, co?
E, tam kradzież taczki, lekkie przegięcie od razu. A pamiętasz, jak robiłyśmy Lecha, że jest zbrodniarzem wojennym? Do dzisiaj go ciągają po sądach. Prank życia!
Mówisz tak, bo to twój ulubieniec. Pamiętaj o naszym zakładzie. Jeżeli przegrasz, stawiasz mi obiad.
Lech jest zawsze dla nas miły. Zawsze przychodzi nam pomagać, z innymi sąsiadami nie mamy takiego kontaktu, także...
Ty tak myślisz. On dla mnie wydawał się zawsze trochę dziwny.
A pamiętasz, jak dawaliśmy buty bezdomnym po tysiąc złotych od sztuki?
Mistrzu, proszę przymierzyć.
Cóż, Karolina ma samych braci, co daje jej wolę walki. Uwielbia zawody.
Karyna uwielbia zawody, na przykład brała udział w zawodach ze swoimi braćmi sikania na stojąco. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Karyna wygrała te zawody.
E, <laughs> typu wyłapać wszystkie koty na osiedlu, czy...
Wyłapać wszystkie koty na oś... Co ona tym kotom robi? No, swoją drogą zauważyliście, mam, mam, mam czerwony nosek, miałem krostkę tutaj, fujka, fujka, nie dotykaj, fujka. Hong, hong.
Tego popołudnia do dziewczyn przychodzi Lech, ich sąsiad z naprzeciwka. Zawsze pomaga im w tak zwanych męskich pracach w domu.
Kurwa, Karyna, oddawaj tą insulinę, ja potrzebuję tej insuliny, żeby żyć. Karyna, oddaj, to nie jest śmieszne.
Super, że wpadłeś.
Przepraszam, jestem teraz u sąsiadek. Pomogę, pewnie. Do zobaczenia. No dobra, co z tym kranem?
No, kapię, ale jest większy problem. Mam dużą szafę do przestawienia w pokoju, a nie jestem dosyć napakowana i nie dam rady i...
Czekaj, czekaj, wiesz, że ja mam problem z kręgosłupem.
Jeśli masz problem, mógłbyś poprosić Adama. Fajnie byłoby, jakby pomógł. To jest właściwie dla Ewy, ona ma większy pokój, bardziej by jej pasowała.
Okej, postaram się. Zapytam go. A znacie się?
Nie bardzo. Gramy w tenisa w tym samym miejscu, ale nigdy z nim nie rozmawiałam. Byłoby fajnie, jakby wpadł i pomógł.
Mm, okej. Ale w zamian
W zamian oddasz mi tą moją insulinę, błagam, ja naprawdę umieram.
przestaniesz ze mnie robić głupka. I natychmiast odstawisz moją taczkę na miejsce.
Ale wstyd.
Okej, <laughs> kierowniku, już biegnę. No dobra, straciłam pięć punktów oddając taczkę Lechowi, ale za to wygrałam wszystko, bo Adam, kumpel Lecha, to najfajniejszy facet na ulicy.
Bo ja wiem.
Następnego dnia, kiedy sąsiedzi przenoszą jej szafę, Karolina robi wszystko, by zbliżyć się do Adama.
Adam, twoja kawa.
O, dzięki.
Macie może ochotę zostać na chwilę?
Nie, niestety nie mogę, bo muszę wracać do pracy.
No dobra, pan Adam trochę tak z twarzy, tak wygląda jak Rafał Trzaskowski. No umówmy się, Rafał Trzaskowski to, to, to jest ciasteczko. Kawusia i ciasteczko.
Ty co tam studiujesz, architekturę?
E, tak.
Zgadza się.
No wiesz, jestem architektem.
A ja umiem wbudować ładny domek w Minecrafcie. No dobra, wcale ładny nie jest. Jezus Maria! Możliwe, że za ostatni domek w Minecrafcie zostałem zbanowany na kwadratowej masakrze. Ca- całkiem możliwe.
Kto zbudował to gówno? Ja pierdzielę. No kurde, no kto to zbano... Kto to zbudował? Idę po drewno, jeżeli się okaże, że to jest Lakarmuna, usuwam go z whitelisty. Uwaga. Tyle. Dziękuję.
Słyszałam co nieco. Ja aktualnie jestem teraz na trzecim roku. Nawet całkiem nieźle mi idzie, tylko no niestety jeden egzamin w plecy.
No wiesz, mam super książkę, także jak będziesz miała chwilę wolnego, to wpadnij do mnie, to ci pożyczę.
Super, dzięki wielkie.
Okej, w każdym razie bardzo miło, że wpadliście i nam pomogliście.
A to wiesz, Lechu mnie namówił na to, bo ja szczerze powiedziawszy, najlepiej to bym siedział w domu.
Dziewczyna Adama Natalia zostawiła go.
W wolny? W wolny? Czy ja usłyszałem, usłyszałem wolny jest?
Co to miało być?
O co ci chodzi?
No przecież widziałam, że go podrywasz.
A co, zazdrosna?
No widziałem, jak go podrywasz, no widziałem, jak tam rozmawialiście o tej architekturze. I, i, i on ci powiedział, że jak beton zalejesz wodą w Minecrafcie, to cement wychodzi. Nie podoba mi się to, przestańcie tak gadać.
Okej, skoro chcesz w to grać. Pierwsza, która pocałuje Adama, dwadzieścia punktów.
Wyzwanie przyjmuję.
Challenge accepted.
Teraz Karolina wymyśliła, że będziemy uwodzić Adama. Ona stale nie łapała tego, że dla mnie najważniejsza jest nauka.
Wodę sobie przyniosłem, przepraszam. Jozin, zbazin, dy, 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 dy. Jozin, zbazin, dy, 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 dy.
Szczerze mówiąc, sama się zastanawiałam, jak ona zaliczyła wszystkie swoje egzaminy pomiędzy licznymi imprezami a głupimi zabawami.
Smort!
Karolina idzie do Adama. Jest zdeterminowana. Chce koniecznie wygrać nowy zakład.
Cześć.
Chciałam ci jeszcze raz podziękować, wczoraj tak szybko wyszliście i...
Dobrze, to miło z twojej strony, ale to naprawdę nie jest dobry moment.
Ale co ci się stało? Zraniłeś się?
To nic takiego, szklanką się skaleczyłem, tak.
No.
No wiesz, Karyna, no nic takiego, no piłem sobie herbatkę ze szklanki, ale no wiesz, no nie znam swojej siły i ta szklanka po prostu eksplodowała mi w ręce, no. <laughs> Pa, panie Adamie, ja rozumiem pana ból, ja też jestem zbyt silny, nie znam swojej siły, naprawdę. Umiem puszkę zgnieść aluminiową po monsterku, to potrafię to zrobić. Bez, no, no dobra, musi mi ktoś pomóc, ale...
Poczekaj, trzeba to zdezynfekować. Jestem prawie po medycynie, znam się na tym.
Co? Głupio wam teraz, że nie ma zegara, co? Nie wiecie, ile czasu to nagrywam? Może pięć minut to nagrywam? Może pięćdziesiąt godzin? No dobra, to nierealistyczne trochę. Może pięćset godzin to nagrywam? Nie wiecie, nie macie pojęcia! <laughs> I nigdy się nie dowiecie. Panie montażysta, mo możesz przestać, to nawet nie jest śmieszne. Prze przestań, przestań.
Dzięki bardzo, ale mam pilną robotę, dobra? Innym razem.
Mhm.
Na razie.
Okej, cześć.
Super. No, to się nazywa dostać prawdziwego kosza. Normalnie wywalił mnie za drzwi.
Ewa w końcu podjęła wyzwanie. Teraz ona udała się do sąsiada. Czy odniesie większy sukces niż jej przyjaciółka?
Proszę, to jest książka, o której ci mówiłem.
<laughs> Dzięki wielkie.
No, także dobrze, że przyszłaś, bo ja całkowicie zapomniałem o tym, że miałem ci ją pożyczyć. I jeszcze mam prośbę. Przeproś Karolinę, bo ostatnio jak u mnie była, to ją niezbyt uprzejmie potraktowałem.
Tak? Ona całkowicie inaczej mi to przedstawiła.
To ciekawe.
Wersja prawdziwa, jaką my znamy, to jest taka, że Adam ją po prostu wyrzucił za drzwi. Wersja, jaką Karolina przedstawiła koleżance, no generalnie poszłam do niego i zaciążyłam. Jestem w ciąży z nim. Kocham go. Fest. Mordo. <laughs>
Ta książka jest naprawdę świetna, dzięki.
Myślę, że dzięki niej napiszesz super pracę semestralną.
No i słuchaj, no ja wtedy buduję ten domek, ale taki niezwykły domek z basenem domek, plus kostki magmy ma na dnie tego basenu, że ta woda jest taka podgrzewana i bąbelki tak lecą. Co? A, te, tak, tak, mówię o domku w Minecrafcie, tak.
A ty co, wziąłeś się za sortowanie śmieci?
To są rzeczy mojej ex. Mam nadzieję, że je zabierze, bo jak nie, to je wyrzucę. Nie chcę o tym rozmawiać.
Wyścig przyjaciółek wystartował. Której z nich uda się pierwszej uwieść Adama?
A jak było u Adama? Byłaś tam cholernie długo.
E, tak, zaproponował mi, żebym jeszcze jutro do niego wpadła. E, wydaje się, że zrobiło się u niego wolne miejsce. Widziałam spakowane rzeczy jego byłej w worki na śmieci. To była jakaś gwałtowna sprawa. Dobra, ja wracam do wkuwania. Ale miałaś rację. Adam to naprawdę miły facet.
Rawr, that means I love you in dinosaur!
Roar. That means I love you in dinosaur.
No dokładnie. I mam nadzieję, że uda mi się zaprosić go na urodziny.
To jeszcze nie porzuciłaś tego pomysłu?
No jasne, że nie. A więc przyjął ją jak królową, podczas gdy mnie wywalił za drzwi. Ten facet mi się tak podobał. Nie wiem, czy byłam zakochana, ale na pewno byłam zazdrosna. Uwielbiam Ewcię, ale tak być nie mogło.
Uwielbiam Ewcię generalnie, no ale ten mężczyzna mi się podoba, więc no chyba nie będzie miała mi tego za złe, jakieś złamie kręgosłup.
Karolina nie poddaje się. Już następnego dnia znów idzie do swojego sąsiada.
Bo jeżeli się martwisz o moją rękę, to jak widzisz, rana nie była zbyt głęboka.
Nie, nie o to chodzi. Wiesz, właściwie chciałam cię o coś zapytać. Masz plany na jutrzejszy wieczór?
Hmm?
<laughs> Nie, spokojnie. Jutro organizuję urodziny i pomyślałam, że mógłbyś paść.
Aha, to chcesz w ten sposób y, przekupić sąsiadów, tak? Zapraszając ich. Ale nie myśl sobie, jak będzie za głośno, to i tak ktoś się znajdzie, kto zadzwoni na policję.
Nie, nie o to chodzi. Zapraszam tylko ciebie, nie wszystkich.
Hmm. Tylko mnie? A dlaczego?
Pomogłeś nam ostatnio. Pomyślałam, że miło jest posiedzieć wieczorem z przystojnym, w dodatku wolnym facetem. Poza tym to moje urodziny.
No, to naprawdę miłe, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób się wobec ciebie wczoraj zachowałem.
A, takie rzeczy. Nie przejmuję się.
Byłem wtedy po rozmowie ze swoją ex, ale to już wszystko skończone, definitywnie.
Jego dziewczyna definitywnie odeszła. Świetna wiadomość.
Facet zerwał z narzeczoną po dziesięciu latach związku. Jest pogrążony w kompletnej czarnej rozpaczy. Reakcja Karyny? Wspaniale! Jest samotny, mogę go poderwać!
Tego ranka pewna wizyta zakłóci Karolinie spokojny początek dnia.
No, wieczorem impreza.
Tak? To będę musiał sobie kupić zatyczki. A jest Ewa? Komputer mi się zawiesił. Ewa obiecała, że przyjdzie, zobaczy co i jak i nie przyszła.
Ewa powiedziała, że przyjdzie i mi zainstaluje na komputerku ten cały ten y, e-mail. <laughs> Nie no, co ty, boomer, stop. <laughs> Ja tylko żartuję, ja doskonale wiem, kochani, że e-mail się nie instaluje na komputerku. Ja to wiem, spokojnie. E-mail przychodzi już zainstalowany na komputerku, jak się kupuje komputerek z fabryki komputerków.
No, nie ma jej.
Tak? A dużo ludzi przychodzi na ten twój dzisiejszy wielki wieczór?
Jak chcesz, też możesz przyjść.
Tak? I co, nie widziałaś Ewy? Ostatnio ją widziałem, jak szła do Adama. Potem jej nie widziałem, jakby miała od niego wychodzić.
U, do Adama poszła, to na pewno jemu instaluje e-mail. Uff, huh, i to za dwa razy.
A o której do niego wchodziła?
Po południu, wiesz, wczesnym wieczorem.
I później już jej nie widziałeś?
Nie. Poza tym nie szpieguję ludzi. Adam jest teraz wolnym facetem. Gdybym ja był w jego wieku...
Jakbym był w jego wieku i byłbym sprawniejszy, to bym ci nakopał za tą kradzież taczki do cholery jasnej!
Ewa przez cały dzień nie dała znaku życia i Karolina się denerwuje.
Tak, Ewa, to znowu ja ci się nagrywam. Można wiedzieć, co się z tobą dzieje.
Adam jest mordercą. Keksimus Maximus by było wtedy. <gasps> Adam nie zerwał z poprzednią dziewczyną, on ją zamordował. I te ubrania, których się pozbywał, no to wyrzucał je, palił te ubrania, żeby policja nie złapała go. <gasps> I on teraz tą koleżankę, tę Ewę teraz zamordował. <gasps> Błagam, błagam, trzymam kciuki, żeby tak się stało. Już trzymam kciuki, żeby tak się stało!
Halo, Pyra. No, tu Karolina. Słuchaj, muszę przełożyć imprezę. Czuję się fatalnie. Jak mogłam mieć ochotę na zabawę, kiedy Ewa była w ramionach Adama? Nigdy tego nikomu nie mówiłam, ale on zawsze mi się podobał. Nic nigdy nie robiłam, bo miał dziewczynę, ale teraz specjalnie wymyśliłam ten wyścig, żeby dodać sobie odwagi. I co? Wpadłam we własne sidła. On wybrał Ewę. To mnie zabija.
Nazajutrz rano ciągle nie ma żadnych wieści od Ewy.
Bo martwa leży w ogródku Adama.
Hej, Adam, muszę widzieć się z Ewą. Jesteśmy spóźnione z płatnościami, właściciel ponagla, to pilne.
Ale wy tu nie ma.
No ale była u ciebie, nie?
Był, ale wczoraj posiedziała z dwie godzinki, przejrzała książkę i poszła. Teraz sorry, ale muszę wracać do pracy.
Przeszkadzam. W porządku, ale jakbyś ją widział, to jej przekaż.
To skaleczenie na jego ręce to było po walce z tą poprzednią dziewczyną, którą mordował. Czy to tylko ja, czy to wydaje się całkiem prawdopodobne? Mama, to nareszcie się dzieje! Nareszcie użyłem moich zdolności kryminalistycznych, żeby rozwiązać tą zbrodnię.
Co to za obłęd? Ewa nie może być nigdzie indziej. Nie zabrała żadnych swoich rzeczy, nie zostawiła żadnej wiadomości, a zawsze o wszystkim mi mówi. Coś się musiało stać. Ona nie może być nigdzie indziej jak u Adama. Dlaczego mnie nie wpuścił? Jestem pewna, że kłamie. I w dodatku ten pretekst, że pracuje...
Karolina się martwi i postanawia porozmawiać z Lechem. A jeżeli Ewie stało się coś złego?
Nie, nic, a telefonu też nie odpowiada. Martwię się o nią, bo to nie w jej stylu i Adam, nie wiem, nie wierzę mu.
Adam nie mógł zrobić jej krzywdy. To jest porządny facet.
Dzień dobry na klatce zawsze mówi.
Nie wydaje ci się, że jest trochę cyklotymiczny, raz miły, raz odrażający? Nie ogarniam tego faceta.
To wszystko przez to rozstanie z dziewczyną. On jest taki nie, inny w tej chwili. Nie, nie. On jest w porządku.
Te głosy, które Adam słyszy i które każą mu mordować ludzi, no to od rozstania z dziewczyną, spokojnie, przejdzie mu, przejdzie.
Też tak na początku myślałam, ale po ostatnich rozmowach z nim stwierdzam, że jest naprawdę dziwny.
Posłuchaj. Pójdę do niego, porozmawiam. Ewa się na pewno znajdzie.
Lech to miły facet, ale ja nie jestem taka spokojna. Jeżeli Ewy nie ma u Adama, to gdzie może być? Obdzwoniłam wszystkich znajomych, wszędzie, nikt jej nie widział od dwóch dni.
O, a może, bo Adam jest architektem, to może ją zamurował pod podłogą. O, o, to jest pomysł.
I jak, widziałeś Ewę?
Nie, ale wpuścił mnie do środka. Był wyjątkowo zestresowany, a w tle słyszałem muzykę.
Rozglądałeś się?
O Jezu, Adam był zestresowany, bo Lech akurat przyszedł, gdy Adam miksował nową piosenkę. I mu wstyd się zrobił po prostu, dlatego był taki zestresowany. Duh.
Boże, ale Ewa, nie rozglądałeś się?
A co ty myślisz, że on mi pozwoli kontrolować swoje mieszkanie?
No tak, ale rozmawiałeś z nim.
Powiedział mi to samo, co tobie, że była przy, u niego przez dwie godziny, a potem jej nie widział. Tylko że był taki rozgorączkowany.
Boże, jestem pewna, że on jej coś zrobił.
On ma teraz trudny czas. Ja myślę, że powinniśmy pójść do niego razem, e, robić medycynę, zobaczyć, czy coś jest nie tak.
Jestem kardiologiem, nie psychologiem. No dobra, być może wariowałam, ale miałam złe przeczucia. W końcu wcale nie znałam Adama. A co jeżeli z nim byłoby faktycznie coś źle? Mógł coś zrobić Ewie? Co mu mogło wpaść do głowy? A jeżeli dostałby jakiegoś szału i... Musiałam przestać wbijać sobie do głowy. No całe szczęście, że Lech był ze mną.
Nie no, Karyna, trochę chyba przesadzasz i sobie dopowiadasz w tej historii, no nie? Ja, na, ja naprawdę wierzę w wersję wydarzeń, że, że Adam po prostu miksuje muzyczkę. Ja wierzę w tą teorię, naprawdę.
Powiedz mi, pierwszy raz widziałeś Adama w takim stanie?
Nie, nie pierwszy raz. Jak tu się sprowadził dziesięć lat temu, Nie było z nim dobrze.
Ale mów precyzyjniej, co mu dokładnie było? Depresja? Brał jakieś leki?
Nie no, no chodził po mieście, dzikał ludzi, no wiesz, takie no, no, normalne zachowanie w zasadzie.
Tak, coś brał, ale nie wiem co. Ale to już przeszłość. Odkąd poznał Natalię, zrobił się spokojny.
No ale Natalia odeszła. Nikt nie wie, gdzie ona jest. Nie zastanawia cię to?
Słuchaj, to nie moja sprawa. Myślisz, że to takie proste? Zapytaj się go.
Tak.
No co ta? Chodź, idziemy i zapytasz się.
No dobra, chodź.
Drzwi są otwarte, wchodzimy.
Nie, nie, nie od razu.
Co ty robisz?
Dzwoni na policję. Jeżeli on jest faktycznie niebezpieczny, to nie poradzimy sobie z nim sami.
Czekaj, daj mi to.
No, ale co ty robisz?
Uuu, uuu, to było trochę creepy. Creepy, that's little bit creepy. Ty, Lech Roch Pawlak, a ty na pewno jesteś taki... No, normalny?
Fou, chez François, j'ai le parfum parce que moi ce débat de un électeur devant cette bande.
Nie będziemy dzwonić na policję. Nie donosi się na ludzi, jeżeli się nie ma żadnych dowodów.
Ale jeżeli on jest faktycznie niebezpieczny.
Posłuchaj, Adam już miał problemy z policją. Jeżeli my się mylimy, to będzie miał kłopoty. A ja nie chcę go pogrążać.
Ale co to znaczy problemy z policją? Skrzywdził już kogoś?
Tak jakby.
Tak jakby?
Karolina myśli tylko o jednym. Musi odnaleźć przyjaciółkę.
Ewa! Ewa!
Jestem tutaj.
Ewa, idę do ciebie! Ewa! Ewa, Ewcia.
Karolina?
Będzie dobrze, chodź, chodź, idziemy stąd.
Karolina, co ty robisz?
Co ty jej zrobiłeś? Jeżeli coś jej się stanie...
Ona chciała dzwonić na policję. Na szczęście udało mi się zabrać jej komórkę.
Wait, what the fuck?
Nie zbliżajcie się!
Wszystkiego najlepszego!
Jest!
Oj, wy... Aj, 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 aj. Złapaliście mnie! <laughs> Dałem się kompletnie nabrać! <laughs>
Jesteście nienormalni.
No jak, no nie mieliśmy ci kiedy złożyć życzeń. No, jeszcze ten egzamin Ewy.
Co masz taką minę, Karola?
Udał się numer.
Udał się.
Karola, to był jedyny sposób, abym mogła się uczyć. I wiesz co? Zdałam egzamin najlepiej z całej grupy. A poza tym za dwie godziny przychodzi do nas multum osób, aby uczcić twoją rodzinę i mój zdany egzamin. Super, nie?
Nie wiem, czy coś ze mną jest nie tak, ale to już jest któryś z rzędu odcinek, gdzie jako prank jest traktowane to, że ktoś kogoś porywa. Czy tylko ja widzę w tym problem? <laughs> Zabiłem ci rodziców. <laughs> You just got pranked, bruh.
Tak, to fakt. Może posunęliśmy się trochę za daleko w naszym planie, ale był to jedyny sposób na to, abym mogła w spokoju się uczyć. U Adama, z jego książkami, no i w totalnej ciszy. Karolina zawsze robiła innym dowcipy, więc i my postanowiliśmy zrobić jej psikusa. Poza tym będzie mieć swoją imprezę. No i Adam powiedział mi, że to ona mu się podoba.
Widocznie tak miało być.
O, o, o. Wystarczyło porwać koleżankę. Kurczę, gdybym ja wiedział, że tak łatwo jest znaleźć miłość, to już dawno bym jakąś koleżankę ze studiów porwał. Oj, oj, oj. Na szczęście jestem jeszcze młody i jeszcze mogę to, mogę to zrobić.
Cześć.
Wieczorem Karolina stwierdziła, że woli znów odwołać swoją imprezę urodzinową. Zaprosiła tylko Adama na kolację we dwoje.
Nieźle, naprawdę jestem pod wrażeniem.
Wow, naprawdę jestem pod wrażeniem. Sama to zamówiłaś? <laughs> No chyba oczywiste jest to, że to jedzenie jest zamawiane. <laughs>
Żeby studentki medycyny miały jakieś dodatkowe zajęcia z nakrywania do stołu?
A, on, on ją chwali, że nakryła do stołu, dobra. Ale też pięknie zamówiłaś to jedzenie, pięknie też.
Ścięło mnie z nóg, kiedy Ewa powiedziała mi, że to ja podobam się Adamowi. Zdałam sobie sprawę, że musiałam coś dla niego naprawdę znaczyć i to nie była zwykła słabość. A wieczorem był tak przystojny. Ach, uwielbiam jego uśmiech. Czuję, że się zakochałam.
Ta kolacja naprawdę była bardzo smaczna. Ten łosoś, pomidorki, a te chipsy jak się z tym komponowały.
Chipsy? Ci- chipsy? E?
Ale tak naprawdę przy tej całej kolacji to najbardziej podobała mi się pani kuchareczka.
Dzięki żartowi Ewy Adam i Karolina zbliżyli się do siebie i są teraz razem.
O. Miłość to jednak piękna rzecz.
A wy, czy naprawdę znacie swoich sąsiadów?
No naprawdę, jeszcze raz to powiem. Ja nie miałem pojęcia, że wystarczy porwać kobietę, żeby, żeby zakochała się jakaś pani w nas. Ja naprawdę muszę to zastosować, tą taktykę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na naszym kanale Lakarnum. Ja się nazywam Paweł Rosa, byłem dzisiaj waszym hostem. Jak zawsze na koniec zapraszam was na mojego Twitcha i mojego Instagrama. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnym odcinku. Czołem. Dobra, niech wam będzie, już odwracam zegar, no. Macie, ty tyle nagrywałem, tyle dokładnie nagrywałem. Proszę bardzo. Do zobaczenia.